Siemano widzowie, w dzisiejszym e, dniu odcinku mamy poradnik dotyczący kretów z, ze stroną Minesweeper Analyzer, można powiedzieć. Będziecie, będziecie mieli link w opisie, ale dobra, tak na szybko, żeby nie, nie przyciągać, to tak, tutaj ustawiamy tak jak macie, czyli custom, tu mamy szerokość e, naszego pola, mamy pięć na pięć, więc ustawiamy pięć na pięć, mamy pięć, sześć, siedem, czyli ustawiamy siedem min, damy build all hidden, flagging dwadzieścia cztery piksele, mine i tak zostawiamy. I, i ro-, możemy zrobić tak, że tu damy tak, wpisujemy od razu jeden, czekajcie, jeden, tutaj damy, tu mamy kreta, czyli mamy tutaj zaznaczamy flagą, dajmy tutaj, tutaj mamy dwa, czyli tak i tak, czekajcie, trzeba kliknąć tak, dobra. I tutaj mamy kreta. Dajmy analyze, czyli mamy procenty, czyli tutaj nie będzie. Dobra, musimy jeszcze jedno pole, czekaj, mamy trzydzieści procent. Dajmy tutaj, tu mamy jeden. Czyli dajemy jeden, analyze. Mamy czterdzieści trzy procent, dajmy tu. Czyli tu mamy trójeczkę. Tu mamy pięćdziesiąt szans i tu jest dobrze, ok. Czyli tutaj damy flagę, analyze. czterdzieści procent. Dajmy tutaj może. Tu jest kret. Analyze. czterdzieści, czterdzieści. Dajmy może tu. Tu mamy tą. Dobra. Analyze. dwadzieścia, dwadzieścia pięć. Tutaj. Tu jest dwójka. Dajmy dwójkę. Analyze. trzydzieści trzy procent. Dajmy tu. To jest jeden. Analyze. Czyli tutaj powinno być kret. Tu jest kret. Dobra. No i tu mamy trzydzieści trzy procent, czyli dajmy tu. Tu mamy trójkę. Analyze pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Tu. No i, i tak wygląda. Mamy siedem łopat, y, niezużytych, można powiedzieć. Więc to jest, y, lepsze niż jeżeli byśmy mieli rozkopywać i zgadywać. No i nie ma co obliczać. To jest po prostu tutaj przekładamy wszystkie nasze wyniki, które są. E, najeżdżamy tu, na przykład klikamy jeden, dwa, trzy, zależy jaka liczba nam się tam pojawi, no nie? I tyle. I tak z każdym poziomem na polowanie na kreta i po prostu mniej zużywamy łopat i możemy więcej pól wykopać. Link macie w opisie, zostawcie lajka, suba, Discord, y, A D V Central jest w opisie. E, tutaj mamy ogólnie tak, handle, strefę gry, mamy hero zero. Zapraszam Was do udzielania się tam i po prostu udzielania porad dla mnie, dla innych. I po prostu tyle. Zostawcie lajka, suba. Nara!